Swoje zdanie, nie?
Tak.
Ja mam zdanie na temat takiej tej osoby i
A ja też. Ja popieram ciebie.
Co ty też, kurwa?
Ja popieram ciebie.
A co ty też? A za chwilę...
Że powinno, kurwa, być, kurwa, zbanowany.
A co ty powiesz za chwilę do mnie? Za chwilę powiesz do mnie, dzwoń do Kosno, kurwa, tak?
Bo ja chcę mu powiedzieć. On nie da rady się przetłumaczyć.
Tak, srać, kurwa.
Że nie rób tego, kurwa.
Kiedy przyjedziesz, kurwa?
Nie rób, bo śmieszysz się.
Kiedy przyjedziesz? Tak do mnie.
Tak.
Tak.
Bo ja chcę mu powiedzieć, bo mówiłem, Rafał, nie rób tego.
No.
Nie raz mówiłem, czego ty robisz? Dawaj, pojedziemy.
Zachowujesz się jak ostatni chuj Polski, kurwa.
Dawaj. Jak to?
Ostatni chuj Polski. Tak.
Jak ostatni chuj Polski?
Tak.
To wypierdalaj.
Będę wypierdalał.
No, już.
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 Tak się zachowujesz.
No.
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 Obrażasz wszystkich.
Prr, wio.
Prr, o, nazad.
Tak.
No, tak.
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 Zaraz będziesz, kurwa, miał po łypie.
No to daj.
Kurwa.
A co ty myślisz, że ja miałem rąk?
A ja myślisz, nie mam rąk?
Mimo że jestem chory, to kurwa oddam ci.
Patrz, żeby ja tobie nie oddał.
A no to oddaj.
No, a ty oddaj, uderz mnie.
No to ty mnie uderz.
No, ty pierwszy.
No. No tak.
No, tak.
No tak, srak.
Tak, srak.
No.
No.
No i tak to właśnie jest.
Ty będziesz